No witam, witam sezon Tiger ogólnie, bo tutaj podłapałem w ogóle na komentarzach, kiedy będzie filmik z rozprawy sądowej. Z tego powodu, że przesuwamy, bo to jest, mamy dużo roboty przy montowaniu. Jest ponad połowy zrobiona, ale jeszcze trzeba wykończyć. Planujemy wystawić na kanał pod koniec maja, bo to chcemy zrobić raz a porządnie, żebyście się nie pytali co i jak, kto to jest czy coś. Chcemy tak zrobić, żebyście mieli dokładnie zrobione filmiki, żebyście się nie pytali, a kto to jest, jak ma na imię, nazwisko, ile lat ma, inne rzeczy. Dlatego miało być już wypuszczone o wiele wcześniej, bo robiłem filmik, ale przesuwa się, bo chcemy raz a porządnie zmontować ten filmik, żebyście się głupi nie pytali fanowie co i jak. Planujemy pod koniec maja będzie ten film. Nie martwcie się o to, nie robimy z was fuja, tylko to miało być już wypuszczone, ale zastanawialiśmy się, żebyśmy to bardziej zmontowali dokładnie, delikatnie, w tym sensie, żebyście się głupio nie pytali co i jak, bo później są takie efekty, że się głupio pytacie. Chcemy raz a porządnie zmontować film, żeby było udowodnione głębiej dla was, że po prostu była ta rozprawa sądowa. Tam jest prawie już zmontowane, mogę wam ujawnić. Materiał tam jest zmontowana, imię, nazwiska tych gimbusów, za przeproszeniem, jak się tłumaczyli. Jest imię, nazwisko, lat i skąd jest. Wszystko tam będzie dokładnie pokazane i zobaczycie to wkrótce, tak mówię, pod koniec maja będzie już ten odcinek, tylko ten odcinek będzie ogólnie to 45 minut. Tak żebyście się nie znudzili, że za długi ten filmik jest. No i chcieliśmy zrobić efekty raz, a dwa. No, nie chcieliśmy ukrywać, tylko chcieliśmy to wszystko zmontować, żebyście mieli to i na jawie dowód, że my nie oszukujemy, tylko chcemy wam przekazać informację, jak się kończą hejtowaniem nas, panowie. Dlatego postanowiłem, że pod koniec maja będzie ten filmik, tylko on jest długi, żebyście się nie znudzili, że o, za długi ten filmik. Nie, tam będzie szczegółowo wszystko dane informacją. Zobaczycie to wkrótce. Pozdrawiam fanów, pozdrawiam, elo.